Studio przejęli rzecznicy, jest z nami kolejny rzecznik, Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny Damian Ziąber, a jeśli Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, to ubezpieczenia komunikacyjne. I wyjaśnimy, co trzeba wiedzieć o ubezpieczeniach komunikacyjnych, zwłaszcza obowiązkowych, a, a czego nie wiedzieć, nie wierzyć, nie ufać, bo to po prostu nieprawda. Fakty i mity o O C.
Fakty i mity, tak, to od razu. Pierwszy mit, powielany. Nie wiem, jak to się dzieje. Będziemy, poczekaj, będziemy, wiesz dobrze, że będziemy to prostować do końca naszego życia zawodowego, tak?
O, mamy social media.
I poprawiać.
No przynajmniej mamy robotę, tylko wiecie, wolelibyśmy inną.
Dla ludzi od ube... No właśnie, wolelibyśmy in-, inną. Ale jeszcze raz, dla ludzi od ubezpieczeń jest jasne, że jeśli ja mam O C i uwaga, wsiadam za kółko pod wpływem albo alkohol, albo środki odurzające, to nie jest tak, że O C nie zadziała. To jest nagminnie stosowany skrót myślowy, albo wręcz wypowiedzi internautów twierdzących, że no nie, bo jak sprawca był pod wpływem, to ubezpieczyciel za niego nie zapłaci. Nie, oddzielmy jedne rzeczy, dwie rzeczy. To jest mit. Zapłaci, ale pójdzie do sprawcy z czym? Z regresem oczywiście.
Czyli powie, e, kochany, e, ale trochę się nie wywiązałeś z naszej umowy, e, przekroczyłeś e, no, uprawnienia, a jechałeś na przykład e, pod wpływem, nie róbcie tego naprawdę, serio, nie wolno, jest jasny przepis, nie wolno, ryzykujecie zdrowie swoje, innych i życie.
Nie róbcie, nie. Nie.
A to ubezpieczyciel jak najbardziej. To ubezpieczenie polega na tym, że zawsze poszkodowani są zabezpieczeni, po to jest to ubezpieczenie.
Ktoś za nas płaci. Dokładnie.
Więc jak no, głupotę robicie, naprawdę życiową głupotę i pod wpływem, pamiętajcie, to jest karalne, to ubezpieczyciel zapłaci, zawsze poszkodowani są zaopiekowani i bezpieczni. Na tym ten produkt polega.
Dwa mity jeszcze.
No pewno.
Drugi mit. Mm, sprawca, sprawczyni nie posiada uprawnień do kierowania pojazdem, ale jest polisa O C. Znowuż, nie, nie, nie. Nie jest prawdą, że poszkodowani nie otrzymają, e, odszkodowania świadczeń. Otrzymają, ale oczywiście znowu jest kwestia regresu. Zostawmy. Otrzymają. Ten mit zwalczamy. Trzeci mit. Kupuję auto od kogoś, ta polisa mi się przedłuży po tym kimś. Nie. Zadbaj, żeby ją przedłużyć. Tu nie ma automatyzmu. Myślę, że to trzy najbardziej...
I ten, ten ostatni to chyba najczęstszy powód takich sytuacji, w których o tym O C zapominamy, a potem jest niespodzianka, potem jest takie pismo z, z waszego urzędu.
Tak, to jest, potem jest nasze pismo pismo od naszej instytucji, tak, rzeczywiście niespodzianka, ale to jest mniejsza niespodzianka, jeśli można tak powiedzieć, bo największym ryzykiem jest to, że płacisz z własnej kieszeni, jeśli nie posiadasz ubezpieczenia.
No właśnie, a te koszty mogą być ogromne, bo miejmy świadomość tego, drobna stłuczka, kilka, kilkanaście tysięcy złotych, zależy w co się wiedzie, bo wiecie, auta po polskich drogach jeżdżą bardzo, bardzo różne. Mamy takie przypadki droższych zderzaków, Porsche limitowana seria, trzysta tysięcy, serio. E, więc nie wjeżdżajcie w takie coś bez O C.
Trzy mity, pamiętajmy o tym.
E, dokładnie, ale e, pamiętajcie, e, zawsze sprzedajecie, kupujecie, to jest pewien obowiązek informacyjny, który ciąży na, na Was.
I ustawowy, który nie jest od wczoraj, od przedwczoraj, od pięciu lat, tylko od kilkudziesięciu lat.
Dokładnie. No i e, dopełniajmy tego obowiązku, e, bo to jest w naszym interesie, bo potem się robią przykre niespodzianki. Ile teraz rekordzista e, jest winien funduszowi za spowodowanie wypadku bez O C?
No i to już będzie około dwóch milionów czterystu tysięcy złotych.
Płaci to z własnej kieszeni. Słuchajcie, to naprawdę rujnuje życie rodzinie na, o, nie chcę powiedzieć pokolenia, ale tak się też może zdarzyć.
Tak się tak.
Dzięki wielkie, Damian.
Dzięki piękne.